W tym roku Robert Lewandowski e, pobił ważny rekord i strzelił największą liczbę bramek w jednym sezonie Bundesligi. Czy wiesz, ile ich strzelił?
siedemset?
Wow, to, to by się nastrzelał.
Cześć, z tej strony Piotr Dybski oraz Adam Drzewicki i dzisiaj przepytamy kobiety z wiedzy o piłce nożnej.
Z Adamem lubimy pojedynkować się nie tylko na wiedzę i w piłce nożnej, ale też grając w Match Masters.
Jeśli lubicie rywalizację, koniecznie zagrajcie, my właśnie gramy. Jest to gra bardzo prosta, nie wymaga wielogodzinnego zaangażowania. Możecie zagrać w wolnej chwili, w przerwie w pracy lub w szkole. No nie, czy to koniec? Czy to koniec mojego upokorzenia?
Nie, nie, jeszcze, jeszcze jest mój ruch za pięć z ekstra ruchem. No bo wiesz, głupio nie, nie ugrać całej stówki.
No nie, a czy jeszcze ja mam rundę?
Nie, ja byłem, ja byłem ostatni.
O nie.
<laughs>
Słuchajcie, Piotrek mnie pokonał. Sami widzicie, ile jest emocji grając w Match Masters. Wyzywajcie swoich znajomych, link jest w opisie. A teraz zaczynamy odcinek.
Mm, ilu jest zawodników na boisku jednej drużyny?
jedenastu?
Tak jest.
Ogólnie grających jest jedenaście i bramkarz jest dwunasty. Tak? Czyli jest jedenaście.
Jest jedenaście ich sumarycznie, tak.
W jednej drużynie?
Mhm.
Dziewięciu? Czy coś koło tego?
dwanaście.
Ilu zawodników w jednej drużynie jest na boisku?
Siedmiu.
szesnastu, czternastu, kurczę, nie wiem, czekaj. Raz, dwa, cztery, osiem, dziewięć, dziewięciu.
Dwunastu?
A ty ilu byś obstawiła?
Jedenastu.
jedenastu, tak jest. Skąd strzela się rzut karny?
Mm. <laughs> Myślę, że z tej kropeczki.
Tak jest. I ile to jest metrów?
Siedem?
A ty co byś strzeliła?
Albo dziewięć.
Nie wiem, ja bym w ogóle poszalała, że jedenaście.
Perfekto, mamy to. To jest ta odpowiedź.
Wow.
Z miejsca, gdzie... Nie, rzuty karne są tutaj. Bardziej gdzieś tak... Trzy czwarte potrzebne są?
Pierwsze, co mi przyszło do głowy, to z piętnastu, ale to boisko Mniej.
Mniej.
Z pięciu.
A gdzieś o... Tutaj? Nie wiem.
To by mógł być bardziej rzut wolny. Ty, czy ty wiesz, skąd może rzut karny może być wykonywany?
Skąd?
To jeszcze dalej.
Jeszcze?
Znaczy, dałeś za daleko.
O.
Nie, nie, dobra. Gdzieś stąd. Czy coś? Nie. Już Widzę po twojej mi...
Stąd?
A, tak, to ma sens. Dobra, to stąd.
Dobra. I z ilu metrów wykonuje się rzut karny w takim razie?
Nie wiem, cztery metry?
Więcej.
No to tak.
Byłoby za łatwo strzelić, gdyby to było z czterech metrów.
A no, w sumie.
I ile to jest metrów?
<laughs> O nie.
Tak mniej więcej.
Siedem?
To ile byś obstawiła?
Nie, więcej chyba.
Nie wiem. Z pięćdziesiąt?
To byłoby ciężej strzelić karnego.
Trzy metry?
Ty ile byś postawiła?
Dwa metry.
Więcej, oj, zdecydowanie więcej. Z dwóch metrów to każdy by strzelił. Bramkarz by nie zdążył.
Z cztery?
Tak mniej więcej.
Półtora metra? Nie.
Wiesz co? Jakbyś strzelała z tej odległości, jaką miałbym szansę obronić?
Z siedmiu?
Więcej.
Z dziewięciu?
Kto ma większe szanse na zdobycie Mistrzostwa Europy w tym roku? Argentyńczyk Leo Messi czy Portugalczyk Cristiano Ronaldo?
No to jest podchwytliwe pytanie, bo Argentyna nie leży w Europie.
Tak jest, bardzo ładnie. Czyli większe szanse jednak wciąż ma Cristiano Ronaldo.
Leo Messi.
Dlaczego?
Starczy, miało być jedno.
No ale może, może masz jakieś powody, dlaczego e, Argentyńczyk może zdobyć Mistrzostwo Europy.
Yy. Cristiano Ronaldo już trochę gra.
Leo Messi też, no jest troszeczkę od niego młodszy tylko.
No właśnie. Może... Dobra, niech będzie, że to będzie Ronaldo. Zmiana szybka?
Je, miałby większe szanse. A wiesz czemu?
okay. Miałby większe szanse, bo jest w drużynie z kimś, kto mu pomoże.
Też, ale bardziej problem jest drużyna Leo Messiego.
no. Mhm.
Jak sądzisz, jak duże szanse Argentyna może mieć w Mistrzostwach Europy?
No dobra, nie przedostaje się z reguły jakoś bardzo wysoko chyba.
Ja to jestem team Messi.
A ty?
Nie wiem.
No ja jestem za Europą, za Portugalczykiem.
Za Portugalczykiem.
Tak.
I to jest dużo bardziej prawidłowa odpowiedź, ale wiesz czemu?
No też Portugalia jest tym, teraz naszym obecnym mistrzem, tak, w Europie. Ale nie wiem, czy się warto tym sugerować, tak? Nie? Nie wiem.
Raczej ich przeciwnikami zasugerować.
Cristiano Ronaldo.
A dlaczego?
Wydaje mi się, że jest bardziej sprawny, dynamiczny podczas gry.
Jest na pewno takim e, maszyną, która wspaniale biega, jest świetna fizycznie.
no.
Ale czy tylko dlatego miałby większe szanse od Leo Messiego?
No bo jest przystojniejszy.
Skupmy się jeszcze raz na pytaniu. Kto ma większe szanse na zdobycie Mistrzostwa Europy? Argentyńczyk Leo Messi czy Portugalczyk Cristiano Ronaldo?
Chyba nikt.
Messi, Messi.
Mówisz?
Tak.
W tym roku Robert Lewandowski zdobył ważny rekord, czy pobił ważny rekord i strzelił mhm. najwięcej bramek w jednym sezonie Bundesligi.
Mhm.
Ile to było goli?
czterdzieści jeden?
Brawo, tak jest! Mamy to.
dziewięćdziesiąt sześć. Nie, nie mam pojęcia. dwadzieścia siedem.
Po, pomiędzy nimi jakby geometrycznie.
czterdzieści siedem.
czterdzieści jeden.
sześćdziesiąt.
A ty byś ile obstawiła?
Ze sto?
Około trzystu.
Zobaczymy, która z was będzie bliżej prawidłowego. A ty ile byś obstawiła?
trzynaście.
Więcej. czterdzieści jeden.
Wow, wow. No to faktycznie.
siedemset?
Wow, to, to by się nastrzelał. W jednym sezonie walnął siedemset bramek to byłby, przyznam, wyczyn.
dziesięć.
Oj, więcej. dziesięć to myślę, że w każdym sezonie ja dobrzy napastnicy ja są w stanie dowieść.
sto? Nie.
Jeszcze mniej.
Jeszcze mniej? siedemdziesiąt?
czterdzieści jeden. Ta drużyna atakowała w tę stronę i zdobyła bramkę.
Aha. Okej.
Co się następnie dzieje?
E, no skoro ta drużyna zdobyła bramkę, no to ta zaczyna od środka.
Dokładnie, zaznacz środeczek, pięknie.
I co się wtedy dzieje?
Bramkarz musi wziąć tę piłkę.
Nie, i co innego robimy. Która drużyna wznawia e, grę po, zdo po zdobyciu bramki?
Która...
Ta, która strzeliła bramkę, czy ta, która ją straciła?
E, która strzeliła.
No, ta, która strzeliła. Przeciwna, kurde.
<laughs> Tak. Ile maksymalnie żółtych kartek może otrzymać zawodnik podczas meczu?
Dwie.
I co się wtedy dzieje?
Dostaje czerwoną.
I?
Schodzi z boiska.
Tak jest, mamy całość. Bardzo ładnie.
Z trzy albo dwie.
A ty co byś obstawiała?
Trzy.
Trzy.
Ile maksymalnie żółtych kartek może otrzymać zawodnik podczas meczu?
E, trzy. Trzy chyba, trzy, tak?
I co się wtedy dzieje?
E, wtedy dostaje czerwoną kartkę i schodzi z boiska.
Kto w czasie gry jako jedyny może dotykać i łapać piłkę rękoma?
Bramkarz.
Yy, Zaznacz, w którym miejscu może to robić. Mhm. Teraz takie pytanie. Czy ten bramkarz może łapać piłkę tutaj?
Nie, tylko do, jakby do swojej, na swojej połowie.
Tak jest, brawo. Tak, o, to, dokładnie tak poproszę.
I moment, czy tu może? Też może.
W obrębie tutaj? Tu?
To weź tak zaznacz, czyli tylko w tym małym kwadracie, tak?
Tak.
A czy bramkarz tej drużyny może złapać w tym polu piłkę, czy nie?
Dobre pytanie. Znaczy, <laughs> myślę, że tak, ale co on będzie tam robił?
No jak, jakby mógł złapać, to mógłby jak w ręcznej wbić ją jeszcze do bramki przeciwnika.
Z jednej strony racja.
Ostatnie pytanie, będzie najtrudniejsze, ale zobaczymy, może któryś z was sobie da radę.
Wiem, co to jest spalony.
To rysujesz.
Tak, rysuję. No dobra, no to tak. Jak y, sobie atakujemy na tamtą bramkę i ten, co sobie tu atakuje, poda piłkę do kogoś, kto jest za linią obrony, powiedzmy, że tutaj i tutaj sobie będzie ten, co podaje, to wtedy jest spalony.
mhm. Brawo, piękna definicja, Mamy spalonego.
Tak.
Po prostu on się kierując w bramkę, jeżeli jest tutaj taki przeciwnik, w sensie z drugiej drużyny, to on nie może być tak jakby bliżej, o, nie może być tu, a on tu tak jakby, w sensie chodzi, że...
mhm. mhm. Czyli nie może się teleportować stąd dotąd?
Nie, chodzi mi o to, że <laughs> nie chodzi mi o to, że y, drużyny, drużyna, do której próbują strzelić y, gola, bramkę, musi być bliżej tej y, bramki niż przeciwnik.
mhm. Tylko nie powiedziałaś jednej rzeczy, że ten kolega chce podać do tego kolegi.
no.
Bramkarz wyjdzie za daleko, wtedy kiedy strzał do bramki jest oddany za linią obrony.
Nie.
Za bramkarzem?
Nie, nie chodzi o strzał.
Spalony, tak?
Tak jest.
O Jezu, nie wiem, o tu?
Ale co tam musi się wydać, żeby było...
Że piłka tam wypadnie?
Nie.
Nie, to nie wiem.
Czy ty spróbujesz?
Jak piłkarz biegnie z piłką?
Gdzie? Weź zaznacz.
Jak, nie wiem, z tej drużyny wybiegnie na to i tutaj przybiegnie?
Nie, nie, nie.
Kiedy no zawodnik nie kopnie do bramki, tak? A nie wiem, bo kiedyś grałam, wiecie, dużo w nogę, ale dawno już nie grałam, zapomniałam, no.
Pamiętajcie, że latem warto korzystać z dobrej pogody. Jeśli lubicie wygrywać, to koniecznie zagrajcie w Match Masters.
Kto wygra, to się okaże. Link do aplikacji w opisie, a my się widzimy co wtorek o szesnastej.